Proszę bardzo. Radny Konewka, proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, skoro wolne wnioski, taka moja mała sugestia do prezydium naszej Rady. Zadaniem Pani Przewodniczącej i prezydium jest poprowadzenie tych obrad sprawnie. Natomiast odnoszę takie wrażenie, że Pani ma cały czas takie poczucie ustosunkowywania się do czegoś, wyjaśniania i takie zachowanie po prostu prowokuje te całe dyskusje. Są obrady, są punkty, radny Kołodziejczak nie pyta się o nic, pani próbuje się ustosunkować, odpowiadać, więc uważam, że większy nacisk położyć na sprawne przeprowadzenie, skoro nie ma pytań, nie wyjaśniać, a od wyjaśnienia są inne osoby, co może nastąpić na następnej sesji. To jest pierwsze. Druga sprawa, na drugiej czy na trzeciej sesji proponowałem, by sesje Rady Gminy były nagrywane. Dzisiaj temat wraca, chociażby temat komisji rewizyjnej, atmosfery, w jakiej te obrady przebiegały. Żaden protokół nie jest w stanie oddać faktycznego stanu i przebiegu obrad. Jestem pełen podziwu, że panie z obsługi Rady i tak są w stanie to wszystko spisywać, a kto przeczytał protokół chociaż jeden, to wie, że on nie odzwierciedla faktycznego przebiegu. W natłoku słów, różnych sugestii, panie nie są w stanie tego spisać. Dlatego zmieniając regulamin, bo mamy komisję, ja proponuję, nie wnioskuję, ale proponuję, byśmy nagrywali, może nie w taki sposób, bo dzisiaj fizycznie nagrywamy tę sesję. Leży dyktafon na stoliku, ale bezpośrednio z miksera, to co jest słyszalne, wtedy panie będą mogły faktycznie oddać przebieg tych obrad. Jeśli chodzi o komisję i protokół z komisji, żeby był tutaj dowodem w sprawie skargi czy czegokolwiek, warto przy tej okazji powiedzieć mieszkańcom, którzy tak licznie przyszli, że nasze obrady komisji, głosowania na nich mają się nijak do rzeczywistości, proszę Państwa. Dlaczego nie powiecie, że w ciągu jednego dnia, korzystając z pomocy waszych mentorów politycznych, jesteście w stanie zupełnie zmienić zdanie? Głosowanie na komisji głosujecie inaczej niż na sesjach. To trzeba powiedzieć. No tak jest. Utworzył się klub, proszę Państwa, jest na komisjach jest głosowanie, wszyscy przeciw. I nagle przychodzimy wszyscy za. Cuda. I to też warto powiedzieć. Więc protokół z komisji nie może być dowodem. To jest takie moje osobiste zdanie, bo on faktycznie nie odzwierciedla przebiegu.